Minecraft.
Наверху заебись вообще, блядь. Да ты чё?
<laughs> Przecież tak jest lepsza wersja, jak zmiksowali to z Sonne.
Чё все остались наверху, заебись вообще. Да ты чё?
Panie i panowie, nasza ulubiona gra Minecraft, którą graliśmy od dwa tysiące jedenastego roku, ch- chyba, doczekała się filmu! Znaczy, ej, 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 chill, on jeszcze nie wyszedł, ale problem polega na tym, że wypuścili teaser i jest absolutnym ścierwem. Jak pewnie wiecie, bądź nie, firmy w pewnym momencie skapnęły się, że hej, gry to jest niesamowite medium, z którego można wycisnąć jak najwięcej pieniędzy, dlatego co wy na to, żeby zacząć robić filmy live action z gier wideo? Dlatego powstały takie ścierwa, jak na przykład Five Nights at Freddy's albo Borderlands, które swoją drogą oglądałem całkiem niedawno i już pomijając fakt, że główna bohaterka jest o jakieś czterdzieści tysięcy lat za stara, żeby grać tą postać, to jeszcze na dodatek Kevin Hart gra rolę poważnej postaci. Czemu? I na dodatek Claptrapa podkłada tam głos Jack Black, który tak w sumie nawet nie zauważyłem, więc... A, i jeszcze mamy montażystę za pięćset dolarów, który nie zauważył, że czasami ludzie znikają i się znowu pojawiają. I tak jakby pomijając to wszystko, to film był nawet okej, ale zakładam, że oglądałem go tylko i wyłącznie z nostalgii i znam tak jakby lore Borderlandsów i Pandory i tak dalej. Co nie zmienia faktu, że to był naprawdę bardzo przeciętny film. F NAF, nie mam pojęcia, nigdy w to nie grałem i jakoś mnie nie obchodzi ta, ten film, ani gra. Jest naprawdę przeciętna, a ktokolwiek się doszukuje loru, to jest takie specjalne miejsce w Choroszczy. A i tak swoją drogą, taki protip, jeżeli chcecie zobaczyć, czy film warto obejrzeć, to wchodźcie na stronę I M D B. Ludzie, którzy korzystają nieironicznie z Filmwebu, proszę nie zbliżajcie się do mnie, serio. Jak k***a można ocenić Interstellar na Filmwebie na osiem przecinek zero gwiazdki, kiedy k***a na I M D B przy dwóch przecinek dwóch milionach oceniających ten film ma osiem przecinek siedem? Polacy się k***a nie znają na filmach. I wtedy pojawiam się ja, człowiek renesansu, człowiek kultury, człowiek, który żył na zachodzie i studiował filmografię między innymi, więc coś tam wiem i mogę się wypowiedzieć. A wracając jeszcze na chwilę do Interstellar, mam taką książkę napisaną przez Kipa Thorna, czyli teoretycznego fizyka, który opisał dokładnie, w jaki sposób powstała między innymi czarna dziura w filmie Interstellar. Jest naprawdę ciekawa, więc jeżeli jaracie się nauką, to jest książka dla was. No, ale wracając do tego Minecrafta, kto stwierdził, że to będzie genialny pomysł, żeby zrobić z tego live action? Dla osób, które nie wiedzą, czym jest live action, to jest dosłownie wzięcie animacji jakiejkolwiek i przerobienie ją na wersję z, z prawdziwymi aktorami. Dlaczego Król Lew naprawdę nie potrzebował live action wersji, bo Król Lew sam w sobie jest naprawdę bardzo dobrą animacją. Wiecie, co się zmieniło w live action w Królu Lwie? Absolutnie k***wa nic. Dlatego ten film by, był w kinach tylko po to, żeby pokazać, hej, zobaczcie, pa-, patrzcie, jakie mamy technologie, patrzcie, jak potrafimy zrobić animację i tak dalej. To jest dosłownie odgrzewanie dokładnie tego samego filmu. W każdym razie wyszedł teaser i ludzie są naprawdę, naprawdę niezadowoleni. Chętnie bym wam pokazał cały teaser, ale jak się okazuje, Warner Brothers, czyli monopol, który pochłonął wszystkie studia filmowe i zarządza wszystkimi finansami, jakie istnieją, jeżeli chodzi właśnie o produkcję filmów, mm, nie za bardzo lubi pokazywać na innych kanałach swoje produkcje, więc ludzie dostają strajki. Ale mogę wam pokazać niektóre screeny rzeczy, które są naprawdę bardzo dziwne w tym teaserze i w ogóle nie powinny mieć miejsca. Ogólnie z zawodu jestem artystą wizualnym i można powiedzieć, że mam oko do rzeczy artystycznych, zwłaszcza jeżeli chodzi o film, bo faktycznie o filmie się uczyłem i jak się robi efekty wizualne i ile pracy się w to wkłada. Więc trzeba zacząć od tego, że budowa świata w tym teaserze, jeżeli on faktycznie tak będzie wyglądać, no bo tak jakby po, po to się robi teasery, zresztą wyobraźcie sobie, że jest specjalna ekipa do tego, żeby robić trailery, żeby nie zaspoilerować tego filmu i muszę wam powiedzieć, że niektórzy robią naprawdę niesamowitą robotę, bo nawet nie będziecie się w stanie skapnąć, o czym ten film tak naprawdę jest. Co jest oczywiście na plus. Natomiast chciałbym tutaj zaznaczyć, że w tym teaserze został pokazany świat, czyli jak ten świat faktycznie wygląda. I tutaj akurat trzeba zaklaskać, bo naprawdę ta ekipa V F X zrobiła niesamowicie ładnie wyglądający świat. Ale im dalej idziemy w ten teaser, tym okazuje się, że coś tutaj zdecydowanie poszło nie tak. Czat, bez kitu, niezależnie jak ładnie byłyby efekty wizualne, prawdziwi ludzie po prostu nie pasują do świata, który jest zrobiony z klocków. Czy wy w ogóle zdajecie sobie sprawę, jak to fejkowo wygląda? Czy ci ludzie dosłownie wyglądają, jakby latali? Bez kitu, tutaj nie, nie ma w ogóle niczego, co by było w stanie mnie przekonać, że to mogło mieć miejsce, że to było prawdziwe, bo tak, na, tak naprawdę o to chodzi w efektach wizualnych, żeby pokazać komuś, że świat, który zbudowaliśmy, może być prawdziwy i wygląda faktycznie, jakby ludzie tam byli. A to jest wszystko tak cukierkowe, łącznie z postaciami z tego live action, że k***a po prostu to się nie klei. W ogóle sam fakt, że ten świat nie jest w żaden sposób reaktywny z czymkolwiek. Jeżeli zobaczycie na przykład na takie stopy, mimo tego, że ten świat jest tak jakby zbudowany w trzy D i jest wyrenderowany, no to wyobraźcie sobie, że jak chodzicie po trawie, to wasz ciężar tą trawę przyciska, nie? Mój mentor slash nauczyciel powtarzał nam, że jeżeli chcecie, żeby coś wyglądało naprawdę realistycznie, to najlepiej jest wyjść i zobaczyć to na własne oczy, zrobić zdjęcia, zrobić filmy, czy może na przykład narysować, jeżeli y, umiecie to robić, ale tutaj w ogóle nic mnie nie przekonuje do tego, żeby był w stanie uwierzyć, że to jest prawdziwe. W ogóle korekcja kolorów jest jakaś dziwna, postacie są rozmazane, nie ma tego odciśnięcia na trawie, cienie są praktycznie nieistniejące w ogóle, o co tutaj chodzi? W jaki sposób drzewo jest w stanie dawać cień bezpośrednio z góry, kiedy ci ludzie mają cień, który pada z zachodu?
Co? A, no i jako że żyjemy w naprawdę woke czasach, no to potrzebujemy oczywiście białe dziecko, potrzebujemy dziewczynę, bo to jest bardzo ważne, potrzebujemy e, czarną osobę, to też jest bardzo ważne, nie? E, no i oczywiście mamy Jasona Mamonę. Wiem, że się nie czyta ma ma Mamonę, ale k***a mi się podoba. Co nie zmienia faktu, że co oni mu zrobili? Może to jest na potrzeby filmu, żeby to było, wiecie, taki Goofy A albo coś w tym stylu, ale... Ja go pamiętam jako Aquamana, a brat teraz chodzi w różowej kurtce skórzanej. No dobra, nie, niech będzie, okej, spoko. <laughs> W ogóle niektórzy ludzie na internecie zaczęli się pruć, że z jakiegoś powodu niby nie wycięto green screena na tej stronie, ale tak jakby jeżeli się przyjrzycie, to ten green screen jest naprawdę bardzo dobrze wycięty, bo zresztą widać pojedyncze, indywidualne włoski, jak na przykład ten tutaj, wytyfyk. To trzeba mieć takiego skilla, żeby to wyciąć i żeby to normalnie wyglądało, a ludzie się zaczęli pruć, że o, tu, tutaj coś nie działa. Co nie działa? To tak ma dosłownie być. Tak jakby, ja nie wiem, czy sobie zdajecie sprawę, ale światło, kiedy pada za was, to prześwituje przez rzeczy i to jest normalne, że niektóre elementy w kamerze i nawet w naszych oczach znikają. Tak jakby, hello, czy wy widzicie, że mi znikają włosy? Dlaczego? Bo tutaj jest światło. To jest całkiem logiczne, nie? No. I ci yy, eksperci z Twittera. No, no ale dobra, mamy budowę świata, która jest naprawdę całkiem spoko, już minus te postacie, że są live action i tak dalej, ale k***a, jak już budujecie świat, to fajnie by było, żeby on był odwzorowaniem dokładnie tego, co próbujecie odwzorować, czyli na przykład, żeby owca wyglądała jak owca. Chce mi ktoś wytłumaczyć, co, co to jest? Tak jakby kto, kto stwierdził w, w tym teamie V, V F X, że hej, to jest owca, którą chcemy zrobić, tak. No i ona jest kwadratowa, ale ogólnie ona jest kwadratowa tylko i wyłącznie z pozoru, bo kur... jest puchata. Minecraft nie jest puchaty. Minecraft jest kwadratowy, jak klocki Lego. A i w ogóle jeszcze odnośnie tego Jasona Mamony, on podobno jakieś dymy w ogóle robił na tym, na planie, nie? Że darł, darł się na ludzi, ale to nie wiem, czy to fake przypadkiem nie był, czy to nie było jakieś, wiecie, dawajcie, lecimy, nagrywamy ten film, pizda, uuu, k***a. <laughs> Dobra, następna sprawa. Z jakiej, czemu słuchajcie, ja dawno nie grałem w Minecrafta, ale tak jakby z tego co pamiętam, to te pigmeny i gasty i w ogóle to one występowały tylko w Netherze, więc tutaj kogoś poniosła ta kreatywność, nie? Zdecydowanie. Jak to jest, że macie medium, które jest idealnym źródłem, dosłownie świat jest zbudowany, historia jest zbudowana, wszystko jest zbudowane dokładnie tak, jak powinno być i jest wręcz idealne. I nagle się okazuje, że przychodzą filmowcy i robią kompletnie coś innego, że robią swoją własną wizję artystyczną, tak jakby nie wiem, nikt nie prosił? To jest trochę tak, jakby przyszedł do mnie mister Hunter Bright i powiedział mi, że moje filmy są ch**e. Gościu, ty sobie uważaj, k***a, <laughs> bo ja dalej mam klapki. Bratku, ja zmieniłem seta i mam nowe, ale uważaj sobie, bo jak będę chciał, to sięgnę po te stare i się skończy zabawa. No i znowu mamy wilka, który jest puchaty. Dlaczego? Wilki w Minecrafcie nie są puchate, one są zrobione tak, żeby wyglądały jak puchate, ale one są z kwadratów. Tutaj dosłownie wszystko, co mogło pójść nie tak, poszło faktycznie nie tak. Tak jakby wytyfy, ten świat jest tak niewiarygodny przez to, że dosłownie ludzie tam stoją, że co, Po prostu coś mi tutaj nie pasuje. Druga sprawa. W jaki sposób stoją tutaj ludzie i widać dokładnie, skąd pada światło, czyli no, tutaj macie ciemniejsze, czyli oznacza to, że mniej więcej z góry pada światło i tak, wiecie, pod bokiem trochę, nie? Bo tutaj, tutaj też widać, tutaj też widać, nie? Tak jakby okej, spoko, nie? Ale czemu te światło jest nierównie rozłożone? Czemu ona ma światło na części, która wygląda na to, że spada z tej strony, a ta typiara już ma światło, które spada na przykład z tej strony i z tej strony? Ja, ja w ogóle, czy ktokolwiek to oglądał przed wypuszczeniem tego? A, no i oczywiście ten latający klocek, nie? Bo wiecie, bo tak wygląda Minecraft. Oczywiście macie tekstury cztery K, Full H D, ostre jak żyleta, Faithful sześć tysięcy czterysta na sześć tysięcy czterysta, nie? Nie, ja po, po prostu nie mogę, bez kitu. Aż musiałem bez kitu wam to pokazać, bo mnie triggeruje coś takiego. Słuchajcie, ja nie jestem żadnym ekspertem, ale coś tam wiem. Jeżeli ja, osoba, która tylko i wyłącznie chodziła na studia, jest w stanie zobaczyć, jak ten film jest przeciętnie zrobiony i się prawdopodobnie pokaże w takiej wersji, no to coś jest zdecydowanie nie tak. Kolejna sprawa. Dlaczego Creeper jest włochaty? O co tutaj chodzi? Creeper? Włosy? No i oczywiście mamy wielkie wejście Jacka Blacka, który mówi...
I am Steve.
No, macie sam dźwięk, bo Warner Brothers i tak dalej, co nie zmienia faktu, że ten ziomek wygląda jak najbardziej casualowy starszy mężczyzna, który założył na siebie sweterek i z***ał selfie na Facebooka. Tak... Czemu akurat on? Ja rozumiem, że Jack Black to jest okej aktor, <laughs> niech będzie, że okej aktor, zresztą miał swój własny film Tenacious D, Pick of the Destiny, Kostka Przeznaczenia, polecam, naprawdę jest niesamowity, bardzo mega fajne piosenki. Ja nie jestem jakimś fanem tej muzyki, a co nie zmienia faktu, że film mi siedzi i muzyka z tego filmu tak samo. Na ten moment Jack Black stał się trochę takim rockiem, który gra w filmach o dżungli, tylko że to jest teraz Jack Black i on gra w filmach, które są przeciętne.
Zażywasz?
Ja, ja serio, ja nie rozumiem, dlaczego, dlaczego wszystko jest włochate w tym filmie, o, o co tutaj chodzi? Ja rozumiem, że fajnie się pokazuje jakieś symulacje, na przykład jak zobaczycie na drzewa czy na trawę, nie, no to wszystko się pewnie będzie ruszać, będzie ładnie wyglądać i tak dalej. Jak do tego doszło, że wszystko jest włochate? Ja się założę, że reżyser tego filmu po prostu wygląda jak Yeti w tym momencie. A jak już o tym gadamy, to wyobraźcie sobie, że Warner Brothers wyrzucił na ten film sto pięćdziesiąt milionów dolarów. Czajcie to? Ten film kosztował sto pięćdziesiąt milionów dolarów, z czego prawdopodobnie dziewięćdziesiąt procent tych funduszy poszło na to, żeby zapłacić Jackowi Blackowi i Jasonowi Momonie, bo ja, ja, ja nie widzę żadnej innej opcji. A i w, właśnie, jeszcze w ogóle zauważyłem, że czemu strzała nie ma, kurde, piór? W sensie, jak już robimy wszystko włochate, realistyczne, to czemu akurat strzała jest naprawdę przeciętna? Ja naprawdę uważam, że nawet nie z połową, tylko dziesięcioma procentami tego budżetu byliby w stanie zrobić film, który byłby bardziej podobny do pierwowzoru, jak na przykład Minecraft Story Mode. Pamiętacie tą giereczkę, gdzie tam jest taki śmieszny prosiak i ten, i on później umiera, spoiler, uwaga, ale ta gra wyszła dawno temu. Ta gra naprawdę ze wszystkimi rezonowała, bo to była animacja, która wygląda dokładnie tak jak Minecraft. Nawet Microsoft wypuścił animację na y, update do, do tych, do jaskiń bodajże, która wyglądała po prostu epicko. Więc jak to się stało, że dali jakiemuś reżyserowi sto pięćdziesiąt milionów tylko po to, żeby wszędzie pododawał włosy? Jeżeli wejdziemy sobie na stronę Google Trends, czyli to jest strona, na której możecie zobaczyć, jak często było wyszukiwane dane hasło na goglach, to zobaczymy, że taki absolutnym pikiem, jeżeli chodzi o Minecraft, to był lipiec dwa tysiące trzynastego. No i tak sobie spadał na dół, bo wiecie, jak to jest z trendami, że one kiedyś w końcu wymrą. Natomiast Minecraft ma to do siebie, że ta gra ma tak naprawdę nieskończone możliwości. I tutaj ktoś nagle robi jakieś speedruny yy, i ucieka przed jakimiś innymi Minecrafterami. To kto to robił? Ten Dream chyba, czy coś w tym stylu? Tutaj nagle jakieś modyfikacje się pojawiają, tutaj coś innego i tak dalej, bla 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 bla. I ten Minecraft faktycznie odżył. I jesteśmy w momencie, gdzie nawet można powiedzieć, że w czerwcu i w lipcu, ale to zakładam, że to pewnie były wakacje, Minecraft był na sześćdziesięciu dwóch punktach ze stu, jeżeli chodzi o wyszukiwanie Google. Więc nie można powiedzieć, że ten, ta gra umarła i czy w ogóle kiedykolwiek umrze, bo to jest dosłownie, to jest, to jest Lego. Lego też nie umiera, Lego zawsze jest, ludzie to składają, kolekcjonują i tak dalej. I dokładnie to samo będzie z Minecraftem. Znaczy przynajmniej tak przeczuwam. Więc ten, to co tutaj jest pokazane, pewnie poza skalę, kiedy pojawi się ten film. A film, słuchajcie, pojawi się czwartego kwietnia, tylko kiedy nie wiem, bo nie ma roku podanego, więc równie dobrze to może być w następnym roku, równie dobrze to może być za cztery lata, w momencie, kiedy zobaczą, że coś jest z tym nie tak. I była raz taka sytuacja, gdzie wrzucili tra- trailer czy tam teaser do właśnie Sonika, który wyglądał absolutnie paskudny i ludzie tak zjechali ogólnie ten trailer, że pierwszy raz chyba w historii wyciągnięto wnioski z tego, że wypadałoby się zapytać fanów, co tak naprawdę chcą, bo finalnie teraz internet ma taką władzę, że oni są w stanie realnie wpłynąć na jakieś zmiany i w przypadku Sonika faktycznie zmienili całą w ogóle jego postać, bo wyglądała kompletnie autystycznie i zmienili ją na taką, która jest y, y, podobna do pierwowzoru i fajnie by było, jakby dokładnie to samo zrobili w Minecrafcie, bo aktualnie to wygląda gorzej niż przeciętnie. No dobra, ale teraz pewnie się zastanawiacie, kto w ogóle obejrzy ten film. No i prawda jest taka, że ludzie, którzy będą oglądać ten film, prawdopodobnie się jeszcze nie urodzili i pływają u swojego starego w jajach.
Dudu Dupson, dudnią mi plemniki w jajach.
No i prawdopodobnie ludzie, który, którzy mają nostalgię właśnie z Minecrafta, tacy jak na przykład ja albo mister Hunter Bright, także mister Hunter Bright, zapraszam cię na randkę do kina na film Minecrafta. Dobra, sp- bo cringe, zasubskrybuj po więcej newsów z Minecrafta, elo.
Premium, premium, tak bardzo jest premium. Masz w sobie swag, masz Gucci bag, na dworze znów Jordana grasz. Trudno mieć tu wartości, chyba cię to nie złości.